Zakładając element odblaskowy, jesteś bardziej widoczny, a tym samym bezpieczniejszy na drodze. Zobacz, jak dostrzeże Cię kierujący, kiedy posiadasz na sobie kamizelkę odblaskową. Zobacz, jak dostrzeże Cię kierujący, kiedy posiadasz element odblaskowy. A teraz zobacz, z jakiej odległości zobaczy Cię kierujący pojazdem, kiedy nie posiadasz żadnego elementu odblaskowego. Oceń sam.